Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Enderman, a dzisiaj kto jest ze mną?
Mister Małpa!
To tak, dzisiaj ze mną jest mister Małpa, jak widzicie jesteśmy na Brookhaven. Co pójdę? Dobra. I mister Małpa gra dla was na przywitanie. I widzowie, jak widzicie, dzisiaj jesteśmy w Brookhaven, w ogóle też możecie ocenić, no, ocenić w komentarzu nasze skinki. I jak widzicie, jesteśmy przed bankiem, ponieważ niedawno wyszedł update. To było bardzo niedawno. No i, no i to jest w banku, nie? Dlatego my już teraz zaraz idziemy y, do banku i wam pokażemy. W ogóle tam jest jakaś winda, w ogóle nie wiem, o co chodzi, nie?
Dobra.
Dlatego widzowie, wy zostawcie łapkę w górę, wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Dobra, nie. Ej, to jest, ej, ej, dobra, to, to, to jest już dziwne.
No i my już lecimy. Dobra, co jest?
To jest już dziwne.
No co to? Dobra, tu jest... No, ej, karta. Ej, co to? Co to? Nowa!
Ej, ej.
Ej, poczekaj.
Dobra, mam.
O ty, kujde, to się otwiera.
Dobra, ej, ja próbuję, ej, ja spróbuję wejść. Gdzie ja jestem?
A, chwila, zaczekaj.
Na, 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 a, na, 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 na. Gdzie ja jestem? To są jakieś lasery.
Dobra, ej, co? Ej, o, dzięki. Ej, dobra, ja idę, chodź tutaj najpierw.
Dobra, dobra.
Nie, nie wiem, może tutaj karta?
Ja chyba wiem, zobacz. Musimy chyba iść, musimy chyba iść tędy.
Tam powinna być.
Nie, zginąłem.
Kurde.
Nie, zginąłem, kurde.
Ale nie, tutaj jest tylko ten, tutaj jest sejfik.
Ja muszę tam coś ukryte.
Jak tam wejść?
Ja tutaj chyba trzeba kartę otworzyć.
Nie wiem, ja nie mogę. Ej, to jest siana.
Nie wiem, oko... Kurde.
Widzowie! Ale co to za update? Ej, poczekajcie.
Dobra, zrobimy tak.
I w ogóle widzowie, my chcemy jeszcze...
Widzowie zostawiam... Ja zrobię backflipa, a, a widzowie zostawiam lajka, okej?
Dobra, widzowie, teraz backflip.
Okay?
Dobra, widzowie, teraz musicie zostawić lajka i suba, bo mister Małpa zrobił backflipa. I widzowie, nie wiem, czy dobrze myślę, ale prawdopodobnie to jesteśmy pierwszymi, którzy nagrali, nagrali ten update.
Na, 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 na.
Ale, albo chodź prosto, chodź prosto. O, chodź.
Aha.
Ty też dedłeś. Dobra, chodź prosto. Albo wenty.
Bo w tych wękach chyba nie wiem.
Bo tutaj są wenty. Laserki. Tutaj wszędzie są jakieś karty.
Musimy zgubić jakąś kartę.
Tego w ogóle się nie da otworzyć. W ogóle to miejsce jest jakieś dziwne. Poczekajcie, widzowie, my musimy się... Ej, a tutaj są jakieś drzwi.
Ale go chyba, aha, go niekoniecznie prowadzi.
Aha, mob. Ej, dobra, może my chodźmy na górę na chwilkę. I przeszukajmy normalnie bank.
Dobra, no.
Ja bym wziął jeszcze tę kartę zieloną.
Albo ej, no.
Ja jeszcze wezmę karty kredytowe. Bo tam były, tam była, był niebieski kolor, i czyli kolor karty niebieskiej kredytowej.
Dobra, ja wezmę zieloną kartę. Ale ja nie wiem.
Dobra? Ja, ja robię sobie speedrunka. Ale, ale, aha, tutaj jest karta! Nie, tu jest klucz, zobacz.
Serio, gdzie? Pokaż.
Wejdź sobie, chodź, gdzie ty? Ja jestem przy wejściu. Tutaj jest jakiś klucz, który...
Nie, no mnie nie chce kartę. O, dobra, jestem. Gdzie?
Tutaj, poczekaj. I tu trzeba jakoś może... Trzeba rozbić?
Właśnie, no.
Poczekaj, ja idę se tędy. No nie.
Jest, jest, spróbuję zieloną karką rozbić.
Ja idę tu.
Karta nie działa.
A, din, a dynamit. Ale nie no, my musimy jakoś to zdobyć.
Albo mam pomysł. Aha. Na, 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 na.
Ty czasami robisz tutaj, kurde, koncert.
Ja robię koncerty.
To tutaj żadna karta nie działa. Nawet bankowa. Poczekaj, ja tutaj spróbuję użyć tego. Nie da się. Bo ja chciałem mówić o widzowie, czego użyć. A tu? A tutaj nie da się stawiać tych yy, łóżek. My tutaj chcemy coś tutaj zrobić, ale coś nam tutaj nie pyka. Bo tutaj to trzeba jakoś rozbić.
A mam pomysł, no a spróbuj siekierą.
Siekierą? Myślisz, że to zadziała? Nie no, to powinno być jakiś przycisk, czy coś.
Jest!
Co jest? trzysta I Q. Dobra. Ej, dobra, gdzie idziemy? Tutaj? Nie.
Tutaj go, no, go wędków chodź.
Dobra, idziemy tu i tutaj zielona karta chyba. Ej, dobra. O kurde. Dobra, ho, ho dalej. Poczekaj, ja sobie usunę y, takie niepotrzebne itemki, tylko żebym nie usunął niechcący klucza. Dobra, ho.
Wiedziałem, że siekiera będzie działać.
Co tutaj jest? Aha. O, ho, ho. Ej, my tutaj przyszliśmy. Poczekaj. Nie wiem, po co ja usunąłem T N T, bo teraz jest potrzebne.
Jeszcze raz, jeszcze raz, postaw drugie.
Poczekaj, a, ale ja nie, ale ja nie mam co usunąć.
A no to poczekaj, to ja postawię, ja poczekam.
I, i,
O, dobra. Kolejne T N T. Jest, otworzyło się całkiem. Chodź. O kurde, co tu są za coinsy? Bank, bank beacon.
kurde.
Jakiś beacony. Ej, dobra, idziemy.
Ej, dawaj się, no poczekamy. Dawaj się poczekamy, no, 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 no i jeszcze migamy. Bo, no bo jakiego nie mam już, jakby.
A dobra. To, a poczekaj, mogę ci to dać?
Jojego!
Dobra, widzowie, yy, my tu, chodź tutaj i wracamy się. Jest tutaj gdzieś klucz.
Ja mam w plecaku ten klucz. O, dobra.
Ja mam ten klucz ekwipnięty, więc ja mogę go używać. Dobra, ja teraz... O kurde, dobra, ja chcę iść tutaj.
Ja sprawdzę, czy ten klucz działa też tutaj.
Działa.
Działa!
A tu? Biała karta.
Najlepszy? To jest na razie najlepszy update na odcinek.
No normalnie widzowie. Widzowie, więc y, mam nadzieję, że już tutaj supi like zostawiony.
Bo jak nie, to się chyba obrażę.
Dobra, ja, ja wejdę i chodźmy tam do tych laserków. Albo prosto, nie, prosto, bo to jest tam, prosto byśmy nie dali rady.
Tylko... Nie, no chodźmy do raz serków dawaj.
No właśnie, ej, otworzę. Ej, tego się nie da otworzyć kluczem. Musi być coś innego.
Nie.
Coś innego jest.
Serio?
No kompletnie. Um, chodźmy do wentów i chodźmy jeszcze raz w to miejsce.
Albo dobra, no.
Um, kluczyk.
No otwórz, no otwórz.
Poczekaj, ja sobie usunę te takie rzeczy, które nie są takie update'owe.
Dobra, już no otworzę.
A dobra. Dobra, idziemy y, normalnie tutaj.
Koronko stronę. Aha.
Jeszcze raz byśmy musieli rozwalić safe. W sensie to. Dobra, postawię sobie.
No bo wtedy...
Bo tutaj musi też być coś. Musi.
Albo gdzieś tutaj jest coś ukryte. Ej, poczekaj. Nie, eko, i tak nie działa.
Dobra, otworzyłem. Aha, dobra, zgliczowało mi się. Nie, bomba mi się zgliczowała. Dobra, czekamy i mam nadzieję, że już tutaj widzowie supi like zostawiony.
Musi być, bo jak nie...
O kurde. Dobra, to wygląda miejsce, jakby tutaj było coś giga moc.
Ej, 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 Enderman, zamknij oczy.
W real life?
Nie, no tak skór kamerkę, że tak, że, że może byś mnie nie widział.
No.
I poczekaj. Proszę, kogo siebie.
<gasps> O kurde, thank you.
Proszę.
And this is for you.
Dziękuję.
Okej, idziemy. Um, ław, te ławki są podejrzane, że tutaj no, są ławki, nie?
Po co tutaj ławka jakby?
A tutaj pewnie... O, dobra, chodź, biała karta tutaj. A, tutaj! Tutaj jest jakiś klucz. Czy to... A nie, to jest to, dobra. Poczekaj, ja sobie jeszcze raz tutaj wyjdę i idę tu.
Albo tutaj może jest jakiś klucz.
Bo ja często widziałam na YouTubie, że jest coś takiego, nie?
Ja. No.
Że, że jakby te tutaj, te, te mopy można jakoś ruszyć i później wiesz.
My, my się musimy oczywiście wspomagać YouTube'em, bo inaczej byśmy sobie nie poradzili.
No. Ale, ale to miejsce mnie tak intryguje.
A może tutaj coś jest?
Poczekaj. A może, a może trzeba wyłączyć wszystkie alarmy w wentach? Poczekaj, ja wyłączę na szybko alarmy i wrócę. Nie. T N T.
Dobra, spróbuj.
Bo widzowie, ja już nie mam pomysłów.
Bo my ten bank trzeba obrabować.
I widzowie, jak chcecie, żeby, był, żeby było jakieś R P z tego banku, no to zostawcie tutaj dziesięć łapek w górę. To wtedy zrobimy jakieś R P.
No. Ławka daje się nam motywację.
No i żeby znaleźć tutaj więcej sekretów. No nie no. Bo zwykły bank według mnie już będzie tutaj czysty.
Ej, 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 poczekaj, ja bym poszukał w jednym miejscu.
Ja ty poszukaj tutaj, no a ja wyjdę z banku, tak w ogóle wyjdę.
I, i co poszukać?
Ja poszukam czegoś w tej krajnej bazie.
Ej, otworzyłem to! Chodź tutaj, otworzyłem.
Co? Ja jego, ja już je, jestem na gole z dziećmi.
No to... To co jest za, les, za laserami? To był dynamit potrzebny.
Serio? Co? Gdzie, gdzie, gdzie jesteś?
Yy, tutaj. Odwróć się.
Aha. Dynamik?
Tak, poczekaj, jak ja to otworzyłem, to czy to... Nie, to się jeszcze nie odblokowało. Chcesz złoto?
Um, nie, już mam.
Aha. Um, ale tutaj nie ma żadnej karty.
Tylko po co nam to?
No jakby nie, no.
Jak coś, gdy, gdy wyjdziesz na zewnątrz, to jest mas, masa dzieci.
O, tam wiem, że tam jest widz.
No tam <laughs> nie jest tylko widz. To są... Wolałbyś nie wiedzieć, co tam jest, ale ja, ja, ja ty poszukaj w szeroko, a ja poszukam czegoś w tajnej bazie może.
Okej. Dobra, więc my widzowie tutaj się staramy szukać. To ja mam gdzieś poszukać w banku tak normalnie?
E, nie, tak, no tam gdzie jesteś, no poszukaj czegoś, tak postaraj się przynajmniej.
Dobra, coś tutaj podejrzanego.
A ja sprawdzę kołą bazę, bo może też coś gogali, bo pewnie gogali.
O, nice.
Muszę tutaj coś gogali.
Ej, co tu? To jest jakieś coś? Ej, poczekaj. Nie, mi się coś wydawało.
Znalazłeś coś?
Nie, ale to było dla mnie troszeczkę tylko podejrzane. Ale nie no, czy my będziemy musieli się wspomagać YouTube'em? Bym nie chciał tego robić.
A jaka, bo ja bym chciała tak wszystko poradnikowo, wszystko jakby.
No ale my tutaj jak widzowie nie damy rady, no to przepraszamy.
Rozumiesz? No to po prostu sorry, I'm sorry, I'm, I'm noob.
No, I don't know. Ja nie wiem, co tu się dzieje, w ogóle nie wiem, co tu.
Więc co ludzie robią w tej windzie?
No dobra, nie wiem, ja tutaj otworzę. Aha, dobra, to się...
Jezu, to się, ja zapal światło, bo...
Klucz. Poczekaj, bo tutaj jest jedno na zielono. Co jakby włączyliśmy jedno, a nie włączyliśmy dwóch?
Bo ja bym chciał, bo ja bym chciał tutaj wejść.
A właśnie. Bo ja jestem środkiem. Czekaj. Eee, ej, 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 a idźmy na środek.
No.
Eee, eee,
Open.
ja nie mogę. Ty, co, co ja zrobiłem?
Ale nie mów. Dobra, stawiamy tutaj, ja tutaj postawię T N T znowu.
Ty, ja zrobiłem.
I widzowie, jak my tutaj nic nie znajdziemy, no to będzie trudno.
Dobra, to tylko rozwal, a ja chyba se pójdę.
Nie. Chwila. Dobra, my zrobimy ostatnią już tutaj szansę, nie?
Tak, i że złożymy ekran.
Bo to miejsce już jest zapodejrzane. I widzowie, my się tutaj zaraz widzimy, jak może coś znajdziemy. Widzowie, udało się! Tylko tutaj są, nie wiem czemu, jakieś dzieciaczki.
A.
Dobra, chodź, wchodzimy. Diamenty! O kurde, masz.
Dzięki.
Mamy diaksy!
Typie.
Let's go! Dobra, jak stąd wyjść? Dobra, ja tutaj trochę to yy, poniszczę. No i zobaczymy, może zaraz się coś stanie. Ale ja tu chcę się jeszcze rozejrzeć, ale widzowie, my już chyba odblokowaliśmy wszystkie sekrety.
Chyba tak.
Więc no, y, my już, y, więc...
Bo ja, ja myślę, że już nie masz sekretów.
Ale jeszcze coś postaramy się znaleźć, y, no i może, no i się zaraz widzimy. Widzowie, ja już się z wami żegnam, tylko y, gdzie mister Małpa? Dobra, no gdzie ty jesteś? E, co ty robisz?
Ta, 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 ta. Ta, tu, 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 ta, tu, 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 ta, tu, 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 ta, tu, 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 ta, tu.
Dobra, widzowie, to jest impreza na zakończenie tego odcinka. Dlatego my już bardzo, dlatego widzowie, my już bardzo wam serdecznie dziękujemy za oglądanie.
Kończymy, kończymy.
Jeżeli oczywiście odcinek wam się spodobał, to zostawcie suba i lajka po więcej takich odcinków. No a my już dziękujemy za oglądanie. No i się żegnamy. Do zobaczenia. Elo. Cześć!
Nara. Ta, ta, ta.